Witam pięknie. Kolejny dzień Codziennie kochaj siebie Louise Hay. W mojej wersji Codziennie bliżej siebie. Posłuchaj proszę. Dziś mamy 15 października, a tytuł brzmi: Przestaję krytykować, patrzę wewnątrz i kocham to, co widzę. Jak w pełni pokochać siebie? To proste, ale wymagająca decyzja. Wymagająca decyzja, ponieważ najważniejsze jest zrezygnować z krytyki siebie i innych. Musisz zaakceptować siebie dokładnie taką, jaką jesteś tutaj, w tej chwili. Chwal siebie tak często, jak tylko to możliwe. Pamiętaj, krytyka zabija ducha, a pochwały i docenianie budują go od nowa. Proponuję Ci ćwiczenie Louise Hay. Spójrz w lustro prosto w swoje oczy i po prostu powiedz swoje imię i zdanie. Kocham Cię. Naprawdę kocham Cię. Będzie to bardzo trudne na początku. Może to być upór, ale ćwicz jednak, ćwicz dalej, a szybko zrozumiesz i poczujesz prawdziwą moc tych słów. Kochaj siebie tak mocno, jak tylko potrafisz i zobacz, jak całe Twoje życie oddaje Ci tę miłość z powrotem. Uwalniam potrzebę krytyki. Jestem piękna i wartościowa. Kocham siebie w pełni i bezwarunkowo tu i teraz. To słowa, to rezygnacja z destrukcyjnego nawyku krytykowania siebie i innych, który jest pierwszą radą Louise Hay. Dlatego spróbuj. Dziękuję pięknie. Zapraszam jutro.